Oni sami oświadczają, że oni do Europy przypłynęli czy przepłynęli przez Morze Śródziemne.
Tak.
A więc to nie jest zastosowanie konwencji dublińskiej, która obliguje państwo do przyjęcia tych migrantów, którzy z tego państwa jako pierwszego, czyli z Polski, przeszli na teren innego państwa i teraz się cofa takiego migranta tu, gdzie po raz pierwszy poprosiłeś o azyl albo byłeś zarejestrowany. Tu nie ma dowodów. Niemcy nam hurtem po prostu przysyłają nam tych, których u siebie nie chcą.
Tu się nie cofa, tylko przerzuca.
I to jest właśnie takie w moim odczuciu najbardziej nam uwłaczające, bo po prostu uważają, że nam można. Proszę sobie wyobrazić, że próbowali to samo do Włoch, do Austrii, to Włosi z dużej puli przyjęli czterech, bo ci był dowód, że z Włoch przeszli do Niemiec.
Czterech, tak. Tak.
Tu nie ma żadnego dowodu. Tu hurtem, przez las, przez rzekę, przez... No tak nie można. Granica ma być szczelna, jeżeli jest dla państwa zagrożenie.